Witam was, z tej strony Refus. Chwilę temu nagrałem bardzo spontaniczny filmik związany z moimi kolegami, którzy <laughs> gadali sobie na Skype'ie. Niestety nie udało mi się najlepszych fragmentów zarejestrować, ale mam nadzieję, że to wam się też spodoba. No to miłego oglądania życzę.
Czytaj.
Mówcie trochę głośniej, bo ja tu praktycznie nic nie słyszę.
Weź bij żyto, deptaj bigos, pal wrotki, wał się w agres. <laughs> Kopaj dzidę, turlaj boba,
Ja cię pieprzę.
Twoja stara ma takiego zeza, że jak płacze, to ma mokre plecy.
<laughs>
kozluj gila z sipy tonga.
Ja pierdzielę. Jezu, ile ja tu cenzurek będę musiał wstawić. I tak tego nie zrobię.
A, dzwonią w domu.
No, dzwonią u mnie na obiad.
Dawid myśli, że jak miał spięcie w inkubatorze, to mu wszystko wolno.
Odezwał się uciekinier z inkubatora.
Ja was bardzo przepraszam za te lagi, ale właśnie renderuję kolejny film na YouTube'a. I zamarła tak niezręczna cisza. Może ja skakać nie będę, bo to faktycznie bo coraz bardziej ladze. Ej, no co jest? Wasz występ już się skończył? No nie pozwalam. Kruzen, zjeżdżaj mi stąd.
Ej, ja nie mam tekstu.
<laughs> Dawaj te, co były. Bo ja też coś...
No, ale ja nie pamiętam.
To przeczytaj ich z powrotem.
<laughs> Ale nie, serio, dawaj te, co były, bo one
Dawid ma mięśnie
Ale nie pamiętam.
były najlepsze.
jak komar pięty. Taki przypakowany na brzuchu na realu.
Ale nie mów Dawid, tylko ten, kanciarz, bo to na YouTube'a idzie.
Ten anonimowy ktoś ma mięśnie na brzuchu jak komar pięte.
Alkoholik. <laughs> Nie mogę z wami, Jezu, wy porąbani wszyscy jesteście.
Twoja dupa służy za rozrzutnik gnoju.
Już to mówiłem. Dobra, weź. Idź do parku sufit malować, cioto.
Nudno, już nie ma tekstu. <laughs>
<laughs> Ja pieprzę.
Idź pozadowalać babki z hifem. Nie, nudzi mnie.
To było słabe.
Nie, już nie mam tekstów.
Dobra, już. Twoja matka ubiera się w Castoramie. Nie, dobra, nie będę disów na mamę robić. Przepraszam.
Właśnie, to jest takie chamstwo.
Nie, ale ubiera się w Castoramie, to jest dobre.
W Castoramie, w meble, kurde.
Nie, dobra. Przepraszam.
Koniec zabawy i kręcimy let's playa, tak?
Tak.
<laughs> Ta szpara pomiędzy zębami to na żetony?
Dawid.
Już to czytałeś.
A to jest zajebiste!
Dobre było! Dobre to było. Niech mówi te, co były, bo one były najbardziej zajebiste.
Mi się wydaje, że Dawida to kochają chyba z 3 razy dziennie.
No dobra, ale mówić mi tutaj coś.
Zamiast matczynej miłości w dzieciństwie doznałeś ojcowskiej miłości z penetracją otworu odbytowego.
<laughs> Kur... Dwa w jednym zestawie. Zobaczymy, czy są potworki. Nie ma potworków. Ej, dach nam się z deczka rozpieprzył. Ja chcę zielonego kutasa. Chcę się z nim poprzytulać. Ej, nocka już zapada. Już się nocka robi, patrz. No przesiedzieliśmy co najmniej 4 dni w tej jaskini. No co mnie bejesz? O ty pało jedna. Ja mam miecz King Konga. Ja pieprzę i spadłem do cave'u.
Pigmej, a co ty osikałeś się, że masz takie zęby żółte?
Nie. Ale ty masz zeza, że takiego zeza, że jak płaczesz, to masz mokre plecy.
Łe, to stare.
To jest słabe, to jest znane, ale ten, słabe.
Nie, to jest dobre.
A jestem ciekaw, czy ja potworki odpaliłem. Jak odpaliłem potworki, to się pobawię z nimi na wieży Eiffla mojej. Albo nie, ja się boję, ja nie chcę się bawić z potworkami. A, fuck, mam mało HP.
<laughs> Dobry tekst, ale to jest na starą. Ta stara jest tak gruba, że jak się obróci, to mija pora roku.
Słabe.
Ty jabłuszka miałeś, skubańcu. Tylko jabłuszka. Zjem sobie jedno.
Masz najebane wełbie jak cyganka w tobołku.
Słabo, słabo.
Albo nie, bo potem będę musiał to naprawiać.
Dobry tekst, ale znowu o starej. Ile śniegu trzeba było napchać twojej starej w cipę, żeby ulepić takiego bałwana jak ty.
Stare.
Ale fajne.
Ej, czekaj, bo tu Tusk mi napieprza w telewizji, ja to muszę wyciszyć.
<laughs> To też dobre było, ale stare. Pamiętam kiedyś jechaliśmy razem pociągiem i ja wystawiłem przez okno dupę, a ty głowę i ludzie wołali, jakie ładne bliźniaki.
I bliźniaki.
Ej, no coś słabo wam idzie, no.
Zywy.
Jak byłeś mały, to stara klepała ci na głowie kotlety.
Dobra, wiesz co, jak kończę nagrywać, bo to nie ma.
Ściągnij sobie wargę z nosa, bo się nie rozumiem.
<laughs>
Kup sobie artresan i wsadź do stanika, bo masz tak ściśnięty, że aż druty skrzypią. <laughs>
Kurde. Nie mogę.